Przed nami kolejny dzień zwiedzania Teneryfy. Dzisiaj sprawdzamy okolice Puerto de la Cruz. Jesteśmy w miejscowości Santa Ursula albo w tych okolicach. Te mapy Google'a tutaj nie działają jakoś za specjalnie. No i dzisiaj mamy w planie znowu trekking na nabrzeżu, parę viewpointów. Ok, zabiorę Was teraz na mały spacerek po Santa Ursula La Quinta, czyli takiej miejscowości, która no nie jest turystyczna, nie? Bo Puerto de la Cruz ma tam hotele, ludzie tam przyjeżdżają specjalnie, żeby odpocząć. A ta miejscowość tutaj jest raczej miejscowością, gdzie mieszkają lokalsi, nie? Jeżeli chcecie zobaczyć takie standardowe, małe hiszpańskie miasteczko na Teneryfie, to właśnie wygląda ono mniej więcej w ten sposób, nie? Okej, to gdzie my idziemy teraz?
Idziemy do Mirador Collado Blanco.
Dobra, a co to jest Mirador Collado Blanco?
No, Mirador, czyli punkt widokowy. No tutaj Mirador jest na każdym możliwym rogu. No i warto z tego korzystać, bo naprawdę widoki są fajne w większości. No. I tak.
Okej.
Tutaj trzeba trochę jakby... Tutaj trzeba trochę na orientację wszędzie chodzić, szczególnie po tych wszystkich miradorach i takich ścieżkach, bo no nie jest to bardzo turystyczna tutaj, ultraturystyczna okolica, nie jest to taki szlak, że oznaczony jest z każdej strony, więc trochę na Google Maps, a trochę na orientację, a trochę na intuicję, bo na przykład Google Maps kazał nam w ogóle iść z drugiej strony, gdzieś tam naokoło i tak dalej, a na miejscu się okazało, że są piękne schody do tego punktu widokowego, więc
Jeszcze tam nie dotarliśmy, jeszcze nie wiemy, gdzie prowadzą te schody, ale uwaga, uwaga. Ale będzie dobrze, będzie dobrze.
będzie dobrze.
Najwyżej będziemy nagrywać zgubiony blok.
No w ogóle ja jestem wielką fanką komunikacji miejskiej na tej wyspie. Tutaj autobusy, właściwie wszędzie można się nimi dostać. Z Puerto de la Cruz akurat nasz hotel jest tak ulokowany, że jest przy dworcu autobusowym, z którego odjeżdża naprawdę mnóstwo autobusów. Odjeżdżają co pół godziny i bardzo łatwo jakby można się rozeznać, który autobus gdzie jedzie, z którego przystanku i tak dalej, więc naprawdę jest super.
Pierwszy raz podczas tego wyjazdu zastanawiam się, czy pogoda nam się nie popsuje. Ale to zobaczymy.
Ale i tak jest bardzo przyjemnie.
Aha.
No i kontynuując jeszcze opowieść o autobusach, to bilety można kupić za gotówkę, a chyba nawet kartą też u kierowcy autobusu. Bilety są w bardzo przystępnej cenie, na przykład my przyjeżdżając tutaj z Puerto de la Cruz i wysiadając na przystanku La Quinta, zapłaciliśmy 3,30. Wczoraj chyba też z euro 80 czy coś w tym stylu. No generalnie to są groszowe sprawy. Najdrożej żeśmy zapłacili tam drugiego dnia, jak pojechaliśmy w drugą stronę de facto. Wtedy zapłaciliśmy 4 euro za dwa bilety, ale to jechaliśmy z dobrą godzinę.
Okej. Mamy dzisiaj 6 stycznia, czyli święto Trzech Króli w Polsce. Okazuje się, że to dla Hiszpanów bardzo ważne święto. Jedno chyba z takich najbardziej rodzinnych i w ogóle wspólnotowych. Okazuje się, że tak jak w Polsce prezenty są dawane w Wigilię, w krajach anglosaskich prezenty dzieci otrzymują pierwszego dnia świąt, tak zwany Boxing Day, to w Hiszpanii dzieci otrzymują prezenty właśnie Święto Trzech Króli. Prezenty są przenoszone nie przez Mikołaja, a przez Trzech Króli. No i wczoraj była parada z okazji Święta Trzech Króli. Znajdziecie ją na jednym z poprzednich filmików, ja tutaj podrzucę link. No myślę, że to jest coś ciekawego, czego nie ma w Polsce, na pewno nie w takiej skali, więc warto po prostu rzucić okiem. Przed nami mega zjawiskowa ścieżka nad brzegiem klifu. No i z takimi widokami. Powiem wam, że będzie ciekawie, bo naprawdę majestatycznie to wygląda. Trzeba uważać, żeby coś nie spadło na głowę. No, idziemy.
Powiem Wam, że ta ścieżka robi ogromne wrażenie. Jest to prawie 400 metrów w dół bardzo pochyłej ścieżki. No, z takim widokiem na ocean. Trochę ludzi tu jest, nie za dużo. Nie ma tłoku na tej ścieżce. W dół schodzimy już z 15 minut i jeszcze to nie jest sam dół. Uważam, że stamtąd przyszliśmy. Uważam, że lepiej w tą stronę niż się tu wspinać. Na pewno jest lżej. Więc dobrym pomysłem jest ta wycieczka autobusem i po prostu spacer w dół. To naprawdę na pewno jest miejsce, gdzie się nie marnuje przestrzeń. Tu macie takie pola tarasowe, na których już jest zrobiona jakaś plantacja, czy to bananowca, czy czegoś w tym stylu. Ta plantacja, o której mówiłem z góry, to okazuje się, że plantacja winorośli. Powiem Wam, że jeżeli można mówić o szczęśliwych owocach, no to będzie wino ze szczęśliwych owoców. Powiem Wam szczerze, że to miejsce jest dziwne tutaj, bo w takiej rozsypanej skale kruszącej się jest tu strasznie dużo krzyżyków. Wygląda na to, że to nie jest najlepsze miejsce po prostu do stania. Jeżeli poczytacie literaturę na temat wspinaczki na K2, to tuż przed szczytem znajduje się coś takiego jak bottleneck. To jest taka wąska szyjka, po której się trzeba wspinać, żeby dostać się na szczyt. Ale nad tym bottleneckiem, nad tą ścieżką znajduje się taki olbrzymi serak, który co jakiś czas się obsypuje. Serak to jest taki wafelek z lodu. Lód, który po prostu wielkimi takimi płatami po kilkaset ton spada. No i Ta skała tutaj jest właśnie jak taki serak. Coś, co jakiś czas po prostu spada. O, mam nadzieję, że nie na nas, ani w ogóle nie na ludzi. Uciekamy, uciekamy czym prędzej dalej. Niby ścieżka się skończyła, niby już jest bezpiecznie, ale dalej jest jakby dziko. To jest droga dojazdowa do tej plantacji winorośli, przez którą właśnie się przedostawaliśmy. No i wokół rosną takie wielkie trawy. Roślinność tu wszędzie jest po prostu taka bujna. Trzeba się do tego przyzwyczaić, ale to jest czarujące, nie?